Pytań dostaję tak dużo, że ciężko mi odpowiedzieć na nie w komentarzu, dlatego zdecydowałem się nagrać filmik. Pytacie, czy paczka dojdzie do Was, jeżeli jeszcze dziś złożycie zamówienie, więc informuję, jeżeli macie ochotę na taką swojską kiełbachę ze Świniobicia, macie ochotę na szyneczki, macie ochotę na kiełbaski, czy też jakieś kabanosiki lub też nie kabanosiki, to nie czekajcie zbyt długo, tylko wysyłajcie natychmiast SMS-a pod numer 784449930, abym mógł dziś w nocy we współpracy z moim synem, synową i gaździnką spakować dla Was paczkę, bo krajowe paczki do świąt jeszcze dojdą. Powtarzam, krajowe paczki dojdą do świąt. Za paczki zagraniczne nie odpowiadam, bo dziś wyszły właśnie głównie zagraniczne paczki. Więc jeżeli masz smaka na kiełbasę ze Świniobicia, masz smaka na inną kiełbasę, masz smaka na szynkę, masz smaka na kabanosa, to nie czekaj, po prostu wysyłaj SMS-a, bo czasu coraz mniej. Pyszna, fajna. Gdzieś spaceruję. Sina kiełbaska z sinem okiem świadczy o jakości.
No daj jeszcze te dwa tu na dół. Tu, na miejsce.
Kto z Was już próbował kiełbaski ze Świniobicia, niech da w komentarzu znać, bo ludzie nie wierzą, że to jest faktycznie smak dzieciństwa. Uwielbiam, uwielbiam i powtarzam jeszcze raz, uwielbiam. Trzymajcie się, kochane ludziska, a ja to zjem.